Czyli $1 000 000 tutaj za zakładników, jeśli by dało radę.
No i
Coś tutaj udamy? Czy nie, nie uda się raczej?
Jeśli chodzi o jakieś pieniądze...
I druga kwestia, bo odmówił.
Nie. No dobra. To skoro się niby nie da, to zrywamy.
Nie, nie zrywamy, nie zrywamy, nie zrywamy, nie zrywamy.
Żart sytuacyjny, spokojnie, spokojnie, tu się dogadamy. Wszystko będzie dobrze.
Już, Proszę tak nie mówić, proszę tak nie mówić.
Wszystko będzie dobrze.
Ale jasne, to jestem też, jesteście otoczeni.
tak. No dobra. <clears throat> To co byście chcieli, chłopacy, jeszcze wynegocjować?
No nie wiem, ty jesteś negocjatorką, tak żeby dobrze pościg był, no.
Brak kolczatek na pewno.
O.
Okej, dobra, To powiedzmy tak.
Tak jest.
Brak kolczatek jak najbardziej jesteśmy w stanie tutaj zaakceptować.
Mówię, ja prawdopodobnie... Albo nie, tego nie powiem. Tego nie powiem akurat, bo prawdopodobnie mogłoby się wydarzyć jedna rzecz, jakbym to powiedział.
Mnie chyba wygenerowała sztuczna inteligencja, nie bez lipy. Tak
Nie no gdzie? Ja to bym nie dał rady, ja w ogóle na przykład nie rozumiem, jak ktoś może ruchę do tego. Do zdjęć. Przecież tak się nie da. Albo do jakichś takich rzeczy. Ja to normalnie muszę widzieć, jak
Myślicie, że ile kosztuje wynajęcie tego Las Vegas Sphere?
inaczej nie da rady.
Czemu
Jest Hades.
No bo jestem...
Ja jestem...
Dawajcie pod
Wy też?
No.
ziarę.
No.
Chodźcie.
No to na więzieniu się będzie działo.
A ona jest...
Fajnego masz kolegę, bracie.
Mega niemiło w ogóle.
Z policji, fajnego masz tego. Tam drugi niezły.
Dobra, pomogę ci wziąć.
Coś w tym przedziale?
A to w takim przedziale to chyba mu mówisz, jak wychodzicie, że się pomalujesz. 15 minut, a godzinka będzie 15, czy będzie godzina, no nie wiadomo.
No ale no to ciężko jest tak określić, tak? No więc...
Dobrze, na 15 minut jesteśmy się w stanie zgodzić, jak najbardziej.
15 minut bez helki, ale jajca.
Super. Czyli jednak udało się.
Co ja tego nigdy nie widziałem.
A powiedzieć ci dlaczego?
Czyli to jest komplet, tak? W takim razie ja bym prosił Zakładników zostaniecie
Bo nie mają chłopa od helki pewnie nawet. To pan Minetti. Brak się dobija?
Nie, mnie nie dobija brak. A ciebie dobija?
Trochę tak.
Kurwa, ja idę, ja już nie mam siły. Zniszczyłeś mi głowę.
No i oczywiście porwania funkcjonariusza, nie? Za poddanie.
O.
Dobra.
I dla ciebie też będzie posiadanie.
To napaść.
Dla mnie? Posiadanie tylko. Tylko posiadanie.
dla ciebie. Nie, to dla koleżanki będzie posiadanie. Nadprzeciętnej urody.
Nie no, szanujmy się, no nie no,
Właśnie, właśnie.
Dobra,
Porwanie to napaść, tak?
Jak coś.
Od dołu?
Zakuwa?
Ta, od dołu na schodach.
Wyrwał się.
Chodź do Samira, chodź do Samira.
Co ty robisz, przygłupie kurwa, zgłaszam.
No Ale to samo ja miałam.
Pół mózgu.
Ja się nie dziwię, że ty jesteś nabuzowany po takich
Nie dziwię się, że ci zawsze jak kończę,
Nie dziwię się, jak przychodzisz i takiego sierpowego dajesz na... Teraz ciebie to czeka.
No, to teraz musisz nas zrozumieć, to dlatego.
Mirek, mamy jechać do ciebie czy pod most?
Pod most jedźcie, ja szukam tamtych, zaraz ich...
Jedźcie pod most, jedźcie, słuchaj mnie. Jak będziecie pod mostem, to jedźcie dalej prosto kawałek.
Nie, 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 nie idziemy.
Zobaczył, nie, ja idę spać.
Słuchaj, słuchaj, mam do ciebie pytanie.
Do mnie?
Brak cię dobija?
Mnie?
No? I gorące mamuśki.
No Pixel serwer za kilka milionów i mają te plecaczki. No przecież te plecaczki są najgorszym. Ameryczka jeszcze do Polaczków nie dojechała.
Hej, wariacie!
A o ty gadałem. Absolutnie nigdy nie myślałem, że Ameryka do Polaków ma, w sensie, ja myślę, że Ameryka jest najlepsza. A bazy wojskowe w Rzeszowie powinny zostać rozbudowane.
I gorącą czekoladę.
O, masz.
I gorącą kobietę w zbrojowni.
O.
Jejciu.
Ja jestem taki mądry, że ja to potrafię tak szybko zrobić. Jak ja to potrafię tak szybko połączyć kropki? Ja to chyba naprawdę jestem nadprzeciętnie inteligentny.
Spróbuj odbić tu Pietrucha w lewo i spróbujmy ich przeciąć autostradą.
Dobra, dobra. Brak cię dobija? Z samotną mamuśkę.
Jedź, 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 spokojnie, jedź, jedź, jedź. I zeskocz tu teraz, lewo, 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 lewo. Nie na dach, od smołuchu. Dobra, jedź.
Dobra, jedź te Jedź, Jedź.
Prawo. I tu, prosto.
Dociśnij do końca.
Są za nami, są za nami, dobra, jedź.
Nie taj po bani.
Tu zostaniecie z jednym, my sobie dobierzemy oczywiście rzecz jasna radiowozy i będziemy dalsze tutaj czynności kontynuować.
Tak jest.
Trzech napastników.
Trzech pierwszych. Trzech pierwszych.
Wiesz, dlaczego ona tyle wynegocjowała?
No bo nie ma helki.
Żeby się nimi bawić!
Bawić!
Żeby zdradzać swoją
Hey, nice stream, you know.
Hey, thanks.
Couple hundred bucks right there.
All right.
All right.
Hello, you are ready.
Here we go.
Nice stream, big man.
Hey, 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 it's my truck. It's my truck, hey.
I think this mine.
Hey, man. No, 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 I'm pretty sure.
Yeah, give me keys.
I'm pretty sure it's mine.
No, it's mine. I have keys.
No.
See you later.
Hey, it was...
No, no.
It was ours.
Yeah?
Yeah.
Are you sure?
And it was good, and they stole it for us. It was ours. They robili nas.
I know, bro. <laughs> It's really disappointed. But maybe talk to the supervisor.
Yeah, but the problem is,
Maybe then, 2, 3 minutes and he back.
Your car is really good at the start, but as long as you are taking rights.
How can he wejść i wiesz, put away our truck?
I don't know.
Disgusting.
Wait a second, I will double check it. I will double check it.
Double check, but czy we can open all furgonettes. Czyli do każdej możesz.
Dobra, cześć.
Dawaj, włącz syreny, żeby nam dzwoniły.
472, przeszukam cię oczywiście.
Słyszysz? Dawaj syrenę włącz jednak.
A włączę syrenę, żebym nie musiał słuchać twojego.
Bo jednak lepiej była jak syrena.
Dobra.
Cię skopał, nie?
Czekam, nie mogę się doczekać.
I mówi prawdę.
Raczej nie będzie okazji, nie? Bo za takiego na pewno gibać nie pójdę.
Dobra. Miło.
Jedź tu prosto, prawo, prosto, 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 prosto. Prosto, nie w lewo! Parking wjedź! Prosto! Jedź! Polier!
Ale to rzuć!
To jest niemożliwe, chłopie!
Minet, jedziesz tam.
Cisnę, cisnę, cisnę za nim.
Ciśnij, ciśnij, ciśnij go! Dobranoc.
Dobranoc. Dobranoc.
Ciekawe, czy miała spoconą po służbie.